Czwarta część, trzecia znaczy część na kendamce. Okej. Okay. Super. Już mi nie wychodzi pięknie. No. Patrzcie, ops, cholera, no. Kurde, no. Agresywna kendama. Dlatego sobie, znaczy już ona mi się, tak powiem wam, że patrzcie. Cholera poleciało mi, przepraszam, przepraszam, na chwilkę. Chodź tu, kupię. Chodź tu. Ja pier... No i tego cholera. Okej, siema, siema. Okej, no, to już mi tak się rozwala. Czy, no, rozłożyłem sobie nią. Um, tak na przykład jak wezmę tak na luźno przyczepię, to, to, to mi się rozwala, nie? No. No. Okej, okay, niedługo jadę na obóz A W Parku. Z kendamką oczywiście. I z hulajnogą. Hulajnogę to będę miał taką fajną, taką kierownicę Etic z taką dziurką Etika. O, patrzcie. Tak, ja tak robię, nie? Tak, tak nie wiem jak. Patrzcie. O. Tylko żeby się trzymało, nie? I patrzcie. I tutaj taka, żeby sobie na przykład, no tak. Ona mi się rozwala, więc będę sobie kupować nową. Znaczy muszę. Taką za dwie stówy, taką fajną i torbę. Taką, taką już porządną kendamkę, nie? Okej. Mm, no. No. No i mam tutaj kendamkę. O. O, rachciak, pum. Możemy sobie robić, co chcemy z nią. Ja na tej teraz kendamce, o, jak, jak będę sobie kupował tą nową, to może coś tam będę na niej robić. Mm.
Wbijajcie na moje konto i tam na jakim, na konto na TikToku i tam na jakimś tym, yy, na jakimś filmiku, yy, na jakimś filmiku może być kiera i dek i ochraniacze i jakiś kask. Mi się zepsuł telefon teraz, więc nie nagrywam już cztery dni, czy no cztery. Już teraz pięć. Wczoraj było ten. No i się bawię na Hackenlance. Jestem na wakacjach w Poroście. A mieszkam w Goleniowie, tylko że no, że trochę dalej. I właśnie tutaj leję. O. Właśnie tutaj leję. Właśnie leję. Era. Tutaj mi się pali w kominku, więc, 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 więc super. Uch. Moi rodzice poszli na grzyby, więc, bo miałem pilnować siostry. Yy, no i chyba, chyba wracają, bo już grzmi. A tutaj jest takie wielkie jezioro. No. No, tu moja hulajka leży. Krom, tam pisze. O. Krom. No. No co, co, co mam robić? Mm. Poglądam TikToki, wbijajcie na e, konto mojego taty. Michał Jurgiel? Tak, chyba. Chyba tak. E, no, ale, ale, ale mi się już nie chce wychodzić, bo tu jest ciepło. Ja, ja, no i nie chce mi się wychodzić. Otwieram za chwilę jakąś paczkę tutaj. O taką, kurde, tu nic nie widać. O taką paczuszkę. No, poczekajcie, poczekajcie. O, o, o. Lipka. Okej, ko. Ko, ko, ko. Ko. Ko nie wiem. To grzybki tu są. Tylko że nie widać, nie? Jakby coś. A jak grzeje dupę, nie? Pięć minut.
Leję, leję. Mm. Może jeszcze coś pokażę na kędance. Mm. Na kędance, o. No. Okej. Z trzysta sześćdziesiąt to dzisiaj złapałem tu, ale mi wyleciało. O. I to. No to. Pa.